Okej, bo wreszcie natrafiłem na odcinek, gdzieś będzie w górach, gdzie jakieś góralskie jedzenie i tak dalej. I tego jestem ciekaw. Tego jestem ciekaw, co, co ta Magda Gessler myśli i jakie tam jedzonko będzie, no nie? I to jest jakiś nowy odcinek, też, też w opisie to będzie wszystko, więc yy, mam nadzieję, że z tym nie będzie problemu. No i tyle.
W Górkach Wielkich Magdę Gessler czeka lekcja złego smaku.
Jak można taki żurek podać?
A i, i już na wstępie coś jest nie tak.
Wstyd.
Żurek pani Magdzie niestety nie smakował.
Teraz będziemy wiedzieć, czy poleci talerz, czy poleci miska, czy polecą widelce.
Mogę poprosić jakiś nóż, który kroi?
Sam kroi? Taki automatyczny nóż?
A się denerwuję.
No nie da się, to ja pani przyniosę po prostu nowy.
Nie, proszę tym zrobić, bo to mi dałaś.
No nie da się.
<laughs> Ale to, to co za nóż, że nie da się nim przekroić jakiegoś miękkiego mięsa po prostu.
Się nie da, to się nie da.
Dobrze, dziękuję. Pani Magda mi się praktycznie co noc śni. To jest straszne.
Ojej, aż tak?
Górki Wielkie to wieś położona na Śląsku Cieszyńskim, niedaleko Bielska-Białej. Przy ruchliwej drodze góralską dziuplą u wuja zawiaduje tutaj czwórka.
A to już widzę taka bardziej fancy knajpa. W sensie wygląda jak każda knajpa w górach generalnie. Już taka wiek- większa powierzchnia niż te poprzednie, które oglądaliśmy, że to była jakaś knajpa czy jakaś przychodnia. To już jest coś, coś większego. Tutaj pewnie będzie większy taki efekt wow na koniec.
Jednym z nich jest Michał.
Naszą karczmę prowadzimy razem z żoną, z teściową oraz wspólnikiem, Mirkiem.
O matko, cztery osoby aż tutaj są. Do koryta się pchają.
W innej miejscowości żona znalazła właśnie na internecie ogłoszenie o tej karczmie tutaj. No, no to pojechaliśmy zobaczyć, jak to tutaj wygląda.
Ładnie wygląda dosyć, nie? Mi się to, czy ja mam jakiś zakrzywiony obraz, ale spoko to całkiem się prezentuje.
Lokal też jest ładny, więc myślę, że jest to przyszłościowe.
No i tak postanowiliśmy, jak to mówią, zapuścić korzenie w Górkach Wielkich.
Tylko niestety ten biznes tam im mniej idzie.
Tu na dobre.
Powiem szczerze, że nie wiem, co jest stricte takim problemem, że latem są tłumy, a zimą jest bardzo mało.
A to nie powinno być na odwrót w takich miejscach? Że to właśnie w zimie powinien być duży ruch, a w lecie mniejszy? To co tu poszło nie tak?
Mamy pomysły i sposobu, jak tu przyciągnąć w okresie tych klientów. Kombinujemy cały czas z jakimiś obiadami, herbatami
A może internet, marketing, wiecie o co chodzi? W tę stronę by poszli na przykład.
zimowymi albo coś.
Michał, Kajtyś, weź se to, daj se.
Matko boska, co to za owca jakaś czy baran?
Na swoje miejsce.
A, bo mam młodsze nogi, nie?
Tak, bo ja nie mam dwudziestu lat.
Kłusem, galopem i w podskokach, no nie niunia.
I przestawiła to dwa metry dalej, to już ten chłop mógł się schylić i to tam dać.
No nie zarobimy na to, żeby utrzymać karczmy przez jesień, zimę. Koszty są wysokie, przychodzi zima, to są jeszcze wyższe.
No jak się walnęli na taką chatę z takim podjazdem ze wszystkim, no to tu myślę, że opłaty są ogromne.
A to wszystko ogrzać.
Nie mieliśmy zielonego pojęcia, że to ogrzanie tego będzie takim dużym problemem.
Nie zrobili wcześniej żadnego jakiegoś badania po prostu? Ile to mogłoby kosztować nawet?
Drzewo kosztuje, czyli można powiedzieć, że palimy pieniądze. No i poszły dwie stówki.
No a wiadomo.
No, ale jeśli to faktycznie dwie stówki za, za te kilka kawałków drewna, to naprawdę to jest Sporo.
Jak nie ma klientów, no to nie ma wtedy zysków i jest problem po prostu, żeby każdego...
Oj, ten pan to niestety wygląda, jakby miał dosyć już tego interesu.
I
Na sali tu, żeby nigdzie nic nie było.
Jeżeli kolejny sezon będzie taki ciężki, pieniądze nie są gumowe.
Nie ma ludzi, nie ma pieniędzy.
Ja myślę, że jakby zamknęli biznes, sprzedali to wszystko, podzielili się na czwórkę, czy ich jest tam ileś, nie, daliby sobie radę.
Jest żur z kiełbaską białą, kwaśnica z żeberkiem.
Może coś na kuchni jest nie tak.
Może w tym jest problem. Nie tylko w tym, że jest tutaj sezon letni.
Chyba że ostatecznie wyjdzie na to, że tu jedzenie będzie spoko, ale marketingowo faktycznie może oni leżą po prostu.
A w nas, w naszej kuchni.
Wiele do powiedzenia ma Mirek.
Nasze dania ogólnie są dobre. Nie mamy problemu tam.
Znaczy właśnie, są dobre, bo jemu, jemu smakuje, ale niekoniecznie ludziom musi smakować, żeby tam wracali, czy żeby to było jakieś zachęcające. Może mają ceny jakieś wygórowane. To, że jemu smakuje, no to tak naprawdę nic nie mówi, bo gościowi w poprzednim odcinku jego pizza też zajebiście smakowała, a się okazało, że to było jakieś gówienko.
Pan Mirek coś wyda bez naszej wiedzy, że coś jest spalone, to wtedy mówią, że na przykład placki były przypalone albo placki.
Aha, pan Mirek tutaj trochę troluje czasami. Aha, czyli robi wszystko na, na szybko i, i czasem pali, czasem czegoś tam nie dopiecze, no to jest już jakby problem jeden.
W zarządzanie całością na co dzień najbardziej angażują się Iwona i Michał.
Chciałabym jakoś im pomóc, a nie da się.
Iwona.
Dobra, no we dwójkę raczej to będą potrafili ogarnąć pomocą małą, no nie? Ale jak ich ta Magda Gessler nakieruje, to powinni poradzić chyba.
Podejmę decyzję, że zamykamy, to mąż pójdzie za mną, bo jednak jesteśmy ze sobą bardzo, a nie chciałabym czegoś takiego.
Ale kurde, to chłop ma trzydzieści pięć lat, ona ma czterdzieści osiem. A myślałem, że to jakaś ten, to jest teściowa czy coś. <laughs> Ale to nie teściowa, która by była trzynaście lat starsza, to chyba, chyba nie. To tak się nie da.
Sezon letni i zobaczymy.
Tak, i w sezonie letnim się zapomina o wyjeździe.
I mamy jeszcze jedną nadzieję. Jedną. Magda Gessler.
No pewnie im to pomoże. Ja w ogóle sprawdzę, czy to będzie, to istnieje. Chociaż w sumie dupa, nie sprawdzę, bo przecież nie wiem, jak to się nazywa teraz.
Magda Gessler wyzwania się podejmuje.
Karczma Dziupla u wuja. Niezbyt szczęśliwa nazwa jak na restaurację.
No, dziupla u wuja to się tak kojarzy trochę, no mało restauracyjnie chyba. Chcecie zjeść? Może pójdziemy zjeść do dziupli? Chyba średnio.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja zapraszam na tą stronę.
A może ona by se chciała na przykład siąść z drugiej strony i co wtedy?
Ławy.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Ciepło tu nie jest, bardzo zimno.
No, no bo pewnie nie grzeją, bo drogo.
Jaki to jest kotlet z karczku? To jest pieczony czy smażony?
Smażony.
To może ja poproszę kotlet z karczku.
Jakie mają fancy menu?
Dobra, jedziemy. Placki pierwsze na patelnię.
Mirek, masz nie spalić, proszę cię. Radzę ci.
<laughs> Czyli to jest naprawdę częste, że on to musi palić, skoro mu nawet zwracają uwagę i proszą go o to, błagają.
Jedne placki, jedne.
Tylko dlaczego to Mirek zabiera się za placki, skoro ma je niby spalić?
Dawaj, dawaj, dawaj te placki.
Wnętrze jest
Ale to on to wrzucił na zimny olej?
klasyczne, typowe, góralskie, a cały obiekt jest imponujący, jest bardzo ładny.
Ja bym jeszcze...
No i bardzo duży przede wszystkim.
Dobra, babcinko masz.
Wreszcie placki smażą wszyscy.
Ściągaj, ściągaj, są. Jedziemy.
Proszę bardzo, tutaj placki ze śmietaną.
I założę się, że powie, że są nasiąknięte tłuszczem i że są spalone.
Proszę bardzo, smacznego.
Teraz będziemy wiedzieć, czy poleci talerz, czy poleci miska, czy polecą widelce.
Albo wy wylecicie stąd w ogóle.
Trochę są za twarde, za szybko smażone, ale to jest okej.
O, no to tutaj mnie zaskoczyła w takim razie.
Bo jest okej. Zobaczymy.
Dobra, jest żurek, lecimy taki.
Dobra, to Roxana, lecimy z żurkiem.
Dziękuję.
Roxanka.
Życz smacznego.
Nie.
Dobra, żurek w zapowiedzi już było, że, że będzie coś nie tak tam.
Golonko wydajemy pierwsze.
A się denerwuję.
Sama mąka. Ja żuru nie jadłam. Błyszczę jak kisiel.
Oj, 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 i jeszcze tak zagęszczony i to tak po chamsku.
Jak można taki żurek podać? Wstyd. Nie. Tam kwas. O.
<laughs> Aż tak źle?
Koszmarny, najgorszy żurek, jaki w życiu jadłam.
Dobrze, przekażę na kuchni. Dziękuję.
Może ich oblejesz tym raczej.
<laughs> No może lepiej nie, bo to pewnie jeszcze ciepłe jest.
Kwasem.
Żurek pani Magdzie niestety nie smakował.
Dawaj. No i fiku miku i poszło.
Piku miku i nie będzie się dało tego zjeść.
Tutaj golonko, proszę bardzo, smacznego.
Miejmy nadzieję, że goloneczko wyjdzie.
Oj, ja coś czuję, że nie. Coś czuję, że nie wyjdzie.
Proszę cię, spróbuj tym nożem to pokroić. Albo wziąć chociaż... Nie. Spróbuj to, co mi dałaś, spróbuj to użyć.
Dobra, i ona tej kelnerce kazała to przekroić, bo sama nie dała rady, no bo dała jakiś beznadziejny nóż. Przez to tej dziewczynie ona się będzie śniła przez kolejne dni, tak jak było w zapowiedzi, <laughs> bo musiała przekroić golonkę.
Tobie herbatę.
No nie da się, to ja pani przyniosę po prostu nowy.
Nie, proszę tym zrobić, bo to mi dałaś.
No nie da się.
Tylko teraz pytanie, czy to na pewno kwestia noża, kwestia tej golonki, tego mięsa, tej skóry.
Dałyśmy, nie da się pokroić. Zjadmy po prostu stres, no samo obsługiwanie Magdy Gessler jest stresujące, no sam fakt, nie?
Ale bez przesady, przecież na nią, na nią nie spada żadna odpowiedzialność tak naprawdę, bo ona tylko to jedzenie podaje. Skąd ta panika, no?
Kotlet z karczku da się przynajmniej po tylko czy warto?
Panierka jest tak twarda, że można sobie zęby rozwalić.
Czyli, czyli jednak przypalił.
Na żurku jest jeden dla pani Magdy, golonko, jeden dla pani Magdy, czyli mamy dwa jeden. Zobaczymy, czy z kaczkiem mamy remis.
Co to za jakaś, nie wiem, chińska matematyka jest?
Dlaczego ten kotlet ma dziurę? Dziura wuja.
Klapka, dziurka, wuja.
No tak, to już wiemy, skąd jest nazwa dziupla u wuja. No bo w kotletach mają dziury po prostu. Proste.
Smacznego.
Roxanie dopiekł do żywego.
Spokojnie, Roxana. Wyluzuj, spokojnie, przestań.
Ale skąd ta panika? Po raz kolejny pytam. Tylko wykłada jedzenie, ona tego nie gotowała przecież.
Czekamy na tę końcówkę, może faktycznie te pierogi wybronią. Coś wybronią.
Chyba że pogrążą wuja do reszty.
Oj, chyba te pierogi coś nie przeszły testu.
Bardzo kwaśny ten ser, bardzo pieprzny.
Pierogi zawsze robimy sami. Innym.
Na pewno smakuje, czy tylko mówią, że smakuje? Bo to też jest istotne. Jak ktoś zapłaci, to może tam przymknie oko na niektóre rzeczy.
Ta dziupla wuja, kulinarny kanał.
Ale to tu nawet nie było spotkania z załogą, tylko z tą kelnerką.
Od samego początku zestresowana, od kiedy się dowiedziałam, że mają być kuchenne rewolucje. Pani Magda mi się praktycznie co noc śni.
<laughs> Nie, no ona, ona przesadza. Ona przesadza pod kamery.
Pierwszy w życiu chyba taki stres.
Roxanka, wielką sztuką jest mieć odwagę podejść do pani Magdy Gessler.
<laughs> Nie, już nie róbmy z niej jakiegoś demona przecież.
Jedz, bo wczoraj dostałaś o...
Wiem, że nie dokładnie za to, tylko za resztę. Za to,
Ale po raz kolejny ona nie dostała opierniczu, tylko ci ludzie z kuchni. A ona tylko, Magda Gessler tylko do niej to powiedziała, że jest niedobre. Nie powiedziała, że to jest jej wina.
ja dalej sądzę, że jestem winna wczorajszemu dniu, bo po prostu przez stres się zestresowałam samym faktem, że obsługuję panią Magdę Gessler.
Ale czemu winna? Przecież ona nie gotowała. Boże, de- denerwuje mnie. Denerwuje mnie to podejście tak ofiarne.
Północy przepłakanej. Masakra.
Nie bój się, wczoraj ty byłaś jako tarcza, dzisiaj ja idę jako pierwszy.
No to w końcu, jako właściciel, nie?
Ja chciałbym panią bardzo przeprosić za wczorajszy dzień, za tą wpadkę, która tutaj była.
Ty sobie żartujesz sobie?
<laughs> Ale mógł to zrobić wczoraj po prostu, a nie się zaszył w kuchni i o, niewinne, przecież innym smakuje.
Przepraszać.
Przygotowaliśmy wszystkie nowe dania i chcielibyśmy panią po prostu poczęstować, żeby pani dała nam jeszcze jedną szansę.
Pytanie tylko, czy ona chce tego próbować znowu.
Wyjdzie,
Jak, ale co ma wyjść?
że
Udawane jedzenie ma wyjść?
to da mi pani pięć minut i naprawdę przyniosę wszystko.
No już.
Tylko w, pię- w pięć minut to wszystko przygotuje? On wie, co mówi?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, dobra, ja sobie to wezmę. Dawaj, dawaj.
Sylwia, jak kluski i kopytka?
Tylko po...
Jak oni wszystko tak robią na pośpiechu, to nie ma szans, że to wyjdzie.
To wszystko naraz, to jest jazda.
Proszę bardzo, pani Magdo, goloneczko.
No dobra, tylko że nawet jeśli teraz by jej to smakowało w miarę, nie zmienia to faktu, że zrobili to specjalnie, specjalnie się postarali. Powinno być na co dzień podawane.
Kwaśnica, no to ma być najlepsze danie w górach Polski. I tak by było, gdyby kapusta była bez octu. Kwas wykręt.
A, czyli zrobili znowu to samo i nadal jest niejadalne.
Ziemniaki jak pastewne, gotowane rano albo gatunek po prostu nie do przyjęcia, a schabowy po prostu jest bardzo mocno spalony.
<laughs> Boże, czy tym ludziom coś wychodzi w ogóle?
Z większą delikatnością. No i tak, przepraszam, ale tym to niestety mamy ciągle ten sam problem. Niestety. To ma być chrupkie.
A jest takie gumowate i żujące, nie? To jest często problem golonek.
Będzie surowy ziemniak.
Zdarza się, że w środku, jak jest grubszy placek, jest lekko niedosmażony.
To bym proponował, żeby nie robili takich grubych placków, wtedy nie będzie tego problemu.
Niedoprawione, brak pieprzu, soli, dużo cebuli, mniej mąki.
Bo ostatnio przypolił, dzisiaj nie dopiekł.
No, czyli znowu zrobił to, z czym jest ten największy problem na kuchni. Czemu oni go nie przypilnują? Albo niech tym się może zajmie ktoś inny po prostu, skoro on sobie nie radzi.
Powinniśmy się przygotować jak najlepiej.
I jesteśmy jak taka przysłowiowa reprezentacja Polski, która na razie dała.
No, dosłownie są jak reprezentacja Polski.
Słuchajcie, co tu się dzieje? Kapusta, wczoraj mówiłam, że jest przeoctowana i jest dzisiaj taka sama.
Musieliśmy coś zrobić nie tak, nie wiemy sami, zastanawiamy
<laughs> Oni nie wiedzą nawet, co zrobili nie tak. To oni nie wiedzą, z jakich na przykład składników oni robią te dania. W pizzerii to jeszcze rozumiem, bo tam fakt z jakichś półproduktów yy, robili tą pizzę, ale tutaj?
To nie było tak robione jak należy, bo jakby było jak należy, to by było ok.
To jest niedosolona. W związku z
I to tyle? W sensie to kwestia soli tylko?
ona się nie zakisiła, tylko zepsuła. Musi być idealna proporcja soli.
Aha, czyli się nie zakisiła, się zepsuła. No tak, no i wtedy cała, cała zupa w dupę idzie w sumie, no tak.
się. No nie mogliśmy rozkminić, co jest nie tak, no swojska kapucha, no nie?
Gospoda jak mało kto. I żeby takie jedzenie dawać. Zacznijcie.
Bo tak z zewnątrz to faktycznie wygląda bardzo ładnie, nie? Duży, duży lokal, parking, w ogóle plac zabaw tam mają koło, koło tej do, gospody i wchodzisz, tam lipa jakiś, przypalony kotlet.
To ma być wszystko pierwsza klasa, dobro wędzony boczek.
Na pewno jedziemy po te produkty, tak jak yy, kazała, więc przywieziemy wszystko.
Dobrze, że przynajmniej mają jakiś budżet na te zmiany, no nie?
Rozmawiać, czy...
No to my z mężem y, opowiemy, bo Mirek nie bardzo się tym interesuje, babcia już nie daje rady.
Ale nadal są właścicielami. Ciężka sprawa, no jak nie dają sobie rady oboje, tu jest ten problem.
Z mężem i, i Mirek to prowadzimy. Znaczy bardziej my to prowadzimy, bo Mirek no nie prowadzi.
No to jak jest?
No on, on, co on tu robi? Co on tu robi? Przypala kotlety, jedynie robi.
Komunikacją między nami.
Bo on nie słucha was.
On w ogóle nikogo nie słucha.
Nikogo nie słucha. Nawet, nawet dziewczyny.
Może czas go sunąć, skoro jest głównym problemem.
Tym jasnym do góry i da.
Może trzeba ograniczyć Ilość rzeczy smażonych. Smażenie schabowych w Polsce jest święte.
A no właśnie, a właśnie, bo tu przecież będzie inne menu całkowicie prawdopodobnie. Ciekawe jak. Pewnie na, na pewno wywalą stąd golonkę, to na sto procent. Nie tego kotlet też wywalą, no bo skoro on jest cały czas palony, no to pewnie postawią na jakiś gulasz i na jakąś zupę. Pewnie coś w tym guście.
Albo będziecie zdecydowani zrobić z tym porządek, albo będziecie kuleć do końca życia. Jak to zrobicie? Ja wam podpowiadam. Ja nie będę za was decydować.
Dobrze.
Czyli ona tak zasugerowała raczej, żeby go odsunąć od tego wszystkiego.
Okej. A jeżeli chodzi o pracę, to nie wiem, czy też zmęczony jesteś, czy inne problemy, ale ja jestem po prostu wykończona.
Dobra, czyli Mirek wypad robi po prostu, wprost.
Ekipy.
Nie wiem, może rzeczywiście występuje jakieś zmęczenie, na które ja po prostu nie mam wpływu, że
Nie, no nie, nie ma wpływu zupełnie. To niech, to niech wyjdzie z tej kuchni po prostu i tyle. I po problemie jest. Po nim to w ogóle nie widać, żeby on się przejął czymkolwiek.
Chcę zrobić tu rewolucję i albo prowadzimy to dalej i ty się ogarniesz, albo ja tego nie widzę z tobą.
To jest.
Nie, no nie ogarnie się. Widać po nim, że się nie ogarnie. Albo się ogarnie na chwilę, póki, póki są te rewolucje, póki ona nie wróci do nich, a potem to już znowu wróci do tego, co było.
I proszę potraktować to po prostu jako takie, taki czyściec, że trzeba iść, przemyśleć, skoncentrować się, zadbać o zdrowie.
No fajnie to wszystko brzmi, jak się to mówi, tylko czy oni się zastosują do tego wszystkiego.
Kuchnia nie ma na sumieniu jeszcze innych grzechów.
Garki są, ładne patelnie. Wszystko jest sprzątnięte.
No, przynajmniej jest czysto.
Mam nadzieję, że wy też będziecie super.
Dziękujemy.
<laughs> Babka już sobie nie daje rady.
To się leczy. Jutro idziesz do lekarza i zanim tu przyjdziesz do pracy, chcę zobaczyć, że bierzesz środki na ciśnienie.
Ja, już to widzę. Już to widzę.
się wokół nas dzieje, no nie?
Wiem już dużo. Wiem, jak im pomóc.
Już wie? Pierwszy raz takie coś słyszę w ogóle w tych, w tych kuchennych rewolucjach, bo zawsze jak ona wychodzi z tych knajp, to jest e, dobra, nie, nie wracam to już. A teraz, że wie już, tak na pewniaka?
Wszystkiego, co się dało najlepszego, od, zaczynając na ziemniakach, sałacie, kończąc na karkówce, czy nawet żeberkach cielęcych.
Ale ładnie to mięso wygląda, to co przywieźli.
I w Żywcu, i w Bielsku.
Dobre selery, piękny polski czosnek. To jest słonina.
Słonina. Tak. Tu mamy
Jaka ładna, jaka czyściutka.
Yy, a wy co?
Chcieliśmy podziękować pani Magdo, ale za...
Za, jeszcze za wcześnie.
za to, że pani poruszyła te tematy wczoraj.
Tak, myśmy
Ale to nie były jakieś maty, na które oni by nie wpadli. Mogliby sami na przemyślenia, nie wiem, wdrożyć swoje plany,
Rozmowy może z Mirkiem już zbyt długo.
dawno. Każdemu było głupio.
Dlaczego nie macie odwagi mówić to, co myślicie?
Głupio tak było.
Głupio jest nie mówić prawdy. I to będzie on częścią załogi.
szczególnie prowadząc taki biznes.
Myślę, że e, trudno będzie nie dotrzymać mu słowa teraz, kiedy dał przy Magdzie Gessler.
Jeszcze, jeszcze niech ona nie chwali tego Mirka, bo nie wiadomo jak to będzie tak naprawdę.
Będzie tu pękato.
Będą pękate kwiaty, pękate kolory, bardzo dużo różu z czerwienią.
Ja się już nie mogę doczekać, jak, ta naz- jak się to będzie nazywać, bo chcę sprawdzić, czy to nadal istnieje.
Pękate, czyli bardzo dorodne, pełne, zupełnie inne niż wszędzie, chociaż bardzo swojskie, bo przypominające wasze naturalne.
Aha, i tutaj też jest coś innego, bo ona zawsze daje takie, w tych ostatnich odcinkach, które oglądaliśmy, dawała takie bardzo ograniczone to menu, a tutaj będzie jakieś większe, jak rozumiem.
Pakujemy do nich. Przedtem zrobione takie trochę góralskie ratatouille, kinia, pomidor i na to kładziemy świeże.
Brzmi jak na razie całkiem spoko. Na to chyba wychodzi, że tutaj nie będzie żadnej nowej nazwy.
Sądzę, że te dania, które u nas się
Aha, czyli jednak zmieniamy nazwę.
Przy czym nazwę zmienić najłatwiej. Przed zespołem mnóstwo wyzwań, ale najpierw krótkie szkolenie.
I uwaga, to się nazywa Gospoda Pękata Chata, ma cztery przecinek cztery gwiazdki, prawie półtorej tysiąca opinii, czyli póki co se dają radę.
trzeba.
Pora zajrzeć do garów i dopieścić wszystkie smaki.
Nie mogę się już doczekać. To tam co oni to wymyślili?
Cała noc wystarczyła na to, żeby to mięso nabrało smaku, a to jest zamarynowany boczek w taki sam sposób zamrożony.
Też wygląda fajnie, mnie też smakuje fajnie.
Wiadomo, że coś, co jest sztywne, lepiej wchodzi w coś, co jest miękkie.
Czekaj, co?
I zaangażowany Mirek.
Ale powiem wam, że jesteście dobrze przygotowani, miło się pracuje.
W miksie wymieniamy.
A to też jest jakaś nowość, no nie? Bo to zawsze, zawsze są jakieś problemy na kuchni, a tutaj jakby wszystko, wszystko idzie dobrze.
Kuchennych rewolucji.
Teraz się nazywamy Gospoda Pękata Chata. Tutaj jest polska kapusta jako kwiat piwoni. W środku mamy jeszcze bryndza.
Jaki fajny pies! To jest chyba, to jest chyba najlepszy element tego odcinka w tym momencie.
Piwo, piwoni w środku mamy ratatouille, na górze ser bunc i wszystko z koperkowym pesto.
No, wygląda to dobrze. Czyli to będzie taki, taka fajna przystawka dla gości.
Gwarancję, że ta pieczeń nie przesiągnie nam zapachem innych produktów w lodówce.
No, niby tak. Ten segment to był bardziej zrobiony po to, żeby tutaj reklamę wpierdzieli, niż, niż żeby faktycznie dać komukolwiek radę. Rzecz, no połączyli te dwie rzeczy niby, bo pewnie się dowiedzieli tego. Bardziej to było pod reklamę tutaj.
Dziupla u wuja była karczmą jakich wiele. Pękata chata od innych ma się zdecydowanie różnić.
No nie wiem. W sensie nie wygląda to jakoś nie, niesamowicie, no nie? Za dużo chyba tego różowego tutaj jest. Chociaż takiego dziwnego różowego, fioletowego chyba.
Naprawdę kosmos.
Smaki są po prostu tak zrównoważone, że...
Czyli wszystkim smakuje póki co. Tylko czy to odtworzą i czy ten Mirek tutaj nadrobi te wszystkie zaległości, bo on jest na jakichś tam badaniach, no nie?
Ale chyba najlepiej to właśnie ten pękaty schab.
Dobrze, ten pękaty schab koniecznie, tą sałatą.
Dobrze.
O, i są tam jacyś klienci tak w ogóle.
Bo jest bardzo gorąco, bo jest świeżo wyciągnięte z piekarnika.
Ciekawe, czy tej kelnerce nadal się Magda Gessler śni po nocach, po tych paru tygodniach?
Dojrzewający i bunt, i to pesto, no jest idealne.
No, czyli udało im się.
Nie narzekamy.
Za darmo nie ma.
No nie ma.
Słuchajcie, to jest genialnie.
Tak.
Tak. Totalnie jest. Bo ja
No, kuchenne rewolucje się powiodły tutaj akurat. Tylko że teraz tak, to były takie, taka łatwiejsza chyba robota, jeśli chodzi o te kuchenne rewolucje, bo tutaj wszystko grało, tylko wystarczyło zrobić to, przemienić trochę menu i zrobić to z lepszych składników. Generalnie taką lampę mam za sobą, którą oni mają tam w lokalu. Teraz się skapnąłem.